Dzień Matki to święto ku czci wszystkich matek i okazja, aby okazać mamom, babciom, ciociom i innym ważnym kobietom w naszym życiu, jak bardzo je kochamy i szanujemy. Dzień Matki obchodzony jest w ponad czterdziestu krajach na całym świecie. W Polsce obchodzi się go dwudziestego szóstego maja każdego roku. Początki Dnia Matki sięgają aż czasów starożytnych Greków i Rzymian, którzy czcili matki boginie. Przykładem jest grecka bogini Reja, która według mitologii była matką wszechświata. Istnieje wiele opowieści o tym, jak powstał Dzień Matki. Według nich święto to obchodzone jest od tysięcy lat. W Anglii Dzień Matki miał swoje początki około czterystu lat temu, gdy wielu chłopców i dziewcząt pracowało jako służba na dworach bogatych rodzin. Powracali do domu rzadko, zazwyczaj w niedzielę, i przywozili ze sobą podarunki dla swoich mam. W Ameryce najbardziej popularna jest historia o pokojowej działaczce o imieniu Anna Jarvis. Anna Jarvis zapoczątkowała obchody Dnia Matki w Stanach Zjednoczonych. Nazwana jest Matką Dnia Matki. Mama Anny Jarvis często twierdziła, że chciałaby, aby istniał dzień poświęcony świętowaniu wszystkich matek. Po śmierci matki Anna Jarvis rozpoczęła ubieganie się o to, aby Dzień Matki został oficjalnym świętem. Dzień Matki był obchodzony po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset ósmym roku, kiedy Anna zorganizowała uroczystość żałobną ku czci swojej matki. Dzień Matki w Polsce ma swoje korzenie w Ameryce i działalności Anny Jarvis. W Polsce po raz pierwszy Dzień Matki obchodzono w tysiąc dziewięćset czternastym roku w Krakowie. Następnie zwyczaj ten rozprzestrzenił się na pozostałe obszary Polski i do dzisiaj obchodzony jest niezmiennie dwudziestego szóstego maja każdego roku. Jest to okazja do obdarowywania mamy ręcznie robioną laurką lub innym prezentem, takim jak kwiaty i czekoladki. Dzień Matki w Wielkiej Brytanii jest często znany jako Matczyna Niedziela. W przeszłości raz w roku podczas Wielkiego Postu ludzie odwiedzali domy rodzinne. Był to czas rodzinnych zjazdów i uroczystości. Tradycja ta utrzymuje się do dziś. Obchodzony w czwartą niedzielę Wielkiego Postu Dzień Matki jest czasem podziękowania matkom za ich miłość i ofiarowania im kwiatów, czekoladek, kartek i innych upominków wyrażających uznanie.
W Australii i Stanach Zjednoczonych Dzień Matki obchodzony jest w drugą niedzielę maja. W Dzień Matki istnieje szczególna tradycja noszenia kwiatów goździka. W ten dzień okazuje się miłość i uznanie dla swoich matek oraz pozostałych kobiet w rodzinie, dając prezenty w postaci kwiatów, czekoladek czy serwując śniadanie do łóżka. W Indiach również kładzie się nacisk na podziękowania mamom z okazji ich święta. Ku czci swoim matkom Hindusi organizują dziesięciodniowy festiwal o nazwie Durga Puja. Durga pochodzi od imienia bogini Durga, która przedstawiona jest jako kobieta o dziesięciu ramionach i matka czwórki dzieci. Zgodnie z wierzeniami bogini ta chroni ludzi przed złem. W Hiszpanii Dzień Matki zwany jest Dia de la Madre i obchodzony jest w pierwszą niedzielę maja. Do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku święto to obchodzono ósmego grudnia, ale zostało ono przeniesione, aby nie przypadało zbyt blisko świąt Bożego Narodzenia. Haha no hi omedetou po japońsku znaczy wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. W Japonii róże oraz goździki stały się symbolem tego święta. Wiele sklepów dekoruje nimi wystawy. Dzieci często przygotowują dla mam specjalne potrawy, na przykład sushi lub zupy miso. Głównym elementem ręcznie robionych prezentów jest kaligrafia, czyli sztuka pięknego pisania, bardzo popularna w Japonii. Dzień Matki, czyli Dia de la Madre w Meksyku, przypada na dziesiątego maja. Tradycyjnie synowie i córki przyjeżdżają do domu matki w przeddzień Dnia Matki, czyli dziewiątego maja. Uroczyste msze z okazji Dnia Matki, ręcznie robione upominki, kwiaty, kartki i dziecięce występy szkolne często towarzyszą obchodom tego święta. W Dzień Matki w Meksyku drogi i restauracje stają się niezwykle tłoczne. Ludzie gromadzą się na ulicach, przy stoiskach z kwiatami, a całe rodziny udają się do restauracji na specjalną kolację. A jak Ty będziesz świętować Dzień Matki? Pomyśl o jednej rzeczy, którą możesz zrobić, aby podziękować swojej mamie, babci, siostrze lub innej kobiecie w Twoim życiu, która się o Ciebie troszczy.